Proszę Państwa, Zastava M56 w stanie, w jakim oczekuje na Was. Przygotowana do sprzedaży, do odbioru, byście mogli ją zabrać do swojego samochodu, odłożyć do szafy. Ponieważ kiedy przyjeżdża prosto z zapasów dawnej jugosłowiańskiej armii ludowej, wygląda tak. Gdzie jest szmata? Rozkonserwowanie tej broni wymaga usunięcia smaru na powierzchni, wymaga rozłożenia całej broni, wymaga oczyszczenia każdego zakamarka w środku i zajmuje pewnie większą część dnia na jedną broń.